Lider biznesu w nowej rzeczywistości. Praktyka i nauka to tytuł konferencji, która odbędzie się szesnastego września bieżącego roku w trybie online. A jedną z prelegentek konferencji jest Wiesława Serkowska, z którą dzisiaj rozmawiam. Dzień dobry. Wiesława Serkowska odpoczywa na Mazurach, w związku z tym połączenie możemy mieć różne. Natomiast ja Cię teraz przedstawię. Jesteś psychologiem, coachem biznesu, wiceprezes Polskiego Towarzystwa Superwizji Coachingu, wykładowcą. Od ponad dwudziestu lat prowadzisz programy rozwojowe dla liderów polskich i międzynarodowych firm i organizacji. Poza tym założyłaś Akademię Proaktywnego Przywództwa. I na początek chciałam Cię zapytać, co to jest proaktywne przywództwo, bo dookoła tego proaktywnego przywództwa chciałabym, żebyśmy się dzisiaj gdzieś koncentrowały.
Z przyjemnością odpowiem. Proaktywne przywództwo to jest termin tutaj na gruncie polskim rozumiany przeze mnie w duchu koncepcji, którą stworzyłyśmy razem z Julią Wal i stworzyłyśmy całą Akademię Proaktywnego Przywództwa i ono się mieści w nurcie przywództwa transformacyjnego, o którym zresztą też będę miała przyjemność prowadzić zajęcia w ramach Politechniki. Przywództwo transformacyjne, popatrzmy najpierw na samo słowo transformacja, bo jak nazwa...
Dobrze, to ja ci jeszcze wejdę, jeżeli w słowo, sekundkę, jeżeli już powiedziałaś o Politechnice, bo to, co nas łączy zawodowo, to również projekt, jakim są studia podyplomowe na Politechnice Świętokrzyskiej.
Mhm.
Studia się będą nazywały Przywództwo w biznesie i Wiesława Serkowska będzie miała właśnie zajęcia z proaktywnego przywództwa. Więc wróćmy do tego, do transformacji. Co to jest transformacja, co to jest proaktywne przywództwo. Oddaję Ci głos.
Ja lubię tak patrzeć na słowa, na ich komponenty i przywództwo transformacyjne zawiera transformację. I jak rozbijemy transformację na trans i formację, to formacja kojarzy się z formą, a forma jest czymś bardziej takim stałym, może się kojarzyć bardziej z bezruchem, a nawet ze skostnieniem, a z kolei trans z ruchem, tak jak transport, <laughs> tak? Czyli przywództwo transformacyjne wprowadza pewien ruch w to, co jest zastałe, skostniałe. Więc jest to przede wszystkim...
Zmianę.
Słucham?
Zmianę.
No, zmiana, dokładnie, więc przede wszystkim jest to przywództwo na czasy zmian.
Zmianę, prawda?
A zmiany są, jak wiemy, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, bardzo potrzebne i Obserwujemy wielką potrzebę na świecie dokonywania takich zmian w kierunku większej troski o, o człowieka, o środowisko, o mniej konsumpcyjny też i taki nastawiony tylko na zysk model biznesu. Więc przywództwo proaktywne wpisuje się w nurt przywództwa transformacyjnego i jest nastawione właśnie na takie aktywne podejście do wprowadzania zmian, ale nie tylko aktywne, tylko proaktywne. I teraz może wyjaśnię sam termin proaktywność, bo on jest tutaj kluczowy. Proaktywność zawiera w sobie element świadomej reakcji, w odróżnieniu od takiej reakcji automatycznej. I problemem naszych czasów jest to, że często działamy i musimy działać niesłychanie szybko, często upraszczając sobie nasze działania, postępujemy automatycznie i za mało jest namysłu. Właściwie tak jakbyśmy się kręcili często w kółko. To jest problem wielu liderów, że no szybciej działają niż myślą <laughs> czasami. Sami to sobie mówią zresztą, bo prowadzę coachingi. I, i brakuje takiego momentu zatrzymania się i zastanowienia, dokonania wyboru, takiego świadomego, nienawykowego. I proaktywne przywództwo to zakłada ten moment właśnie zatrzymania między sytuacją, która na nas oddziaływuje, bodźcem jakimś, zdarzeniem, a tym, jak chcemy postąpić, jaką chcemy podjąć decyzję. Bo przywództwo to głównie podejmowanie decyzji, które wywierają wpływ na nasze otoczenie. Więc element takiej refleksji, która zakłada mądrość, no jest tutaj kluczowy.
Czego szczególnie chętnie uczą się menedżerowie, z którymi pracujesz, menedżerowie waszej, którzy uczestniczą w waszej akademii? Co jest dla nich takie najważniejsze?
To jest bardzo ciekawe, bo jak my jako osoby prowadzące zajęcia też dorastamy do pewnych tematów, jak nasz poziom świadomości też się zmienia, to też jesteśmy bardziej otwarci na nauczanie pewnych rzeczy i też przyciągamy takie osoby. Więc moi słuchacze Akademii, przyciągnęła ich głównie właśnie ta koncepcja umiejętności świadomego działania i odważnego, bo Akademia Proaktywnego Przywództwa jest oparta, to jest ważne, na podejściu uważności.
i na tak zwanym podejściu współczucia. Wyjaśnię to słowo, bo ono jest bardzo niepopularne <laughs> w biznesie.
No właśnie, tak się mówi, współczucie, jakiś bełkot, który wymyślili psychologowie.
Ono, tak, bo się kojarzy z litością, a teraz to jest, to jest koncepcja, która bardzo dynamicznie się zaczęła rozwijać także w Polsce i w psychologii i zaczyna wkraczać też do psychologii biznesu.
O co tu chodzi?
I ona zakłada właśnie ten element uważności, świadomości, dostrzegania tego, co się dzieje w nas, w innych, ale też element empatii, ale rozumianej w szczególny sposób. Nie tylko tak, jak to klasycznie rozumiemy w przypadku empatii, że my współodczuwamy, tylko przede wszystkim jest to reakcja i taka postawa nakierowana na właśnie dokonywanie pozytywnych zmian. Czyli widzę, co się dzieje, dostrzegam trudności, nie uciekam przed tym, nie zamiatam pod przysłowiowy dywan, tylko stawiam temu czoła, działam. I żeby to było możliwe, jest tutaj bardzo pomocna też właśnie koncepcja i praktyka uważności, gdzie umiemy wskutek pewnego rodzaju specjalnych praktyk, treningu, umiemy zapanować nad swoimi emocjami, nad natłokiem myśli, tak by umieć się bardzo dobrze skoncentrować. To jest pierwszy warunek. A podejście współczucia z kolei uczy otwierania się i na różnego rodzaju trudności, nie uciekania przed tym, umiejętność bycia z tym, tak? Ale jednocześnie, co jest ciekawe, w sposób, który nas nie obciąża, nie przytłacza. Były przeprowadzane bardzo ciekawe badania nad wpływem empatii i wpływem współczucia na nasz mózg. I okazuje się, że zupełnie inne rejony mózgu reagują w sytuacji, kiedy tylko współodczuwamy i to nas właśnie bardzo obciąża i na dłuższą metę może prowadzić też do wypalenia zawodowego. Natomiast w przypadku współczucia, gdzie dołączamy ten element działania szybkiego i decyzji, nie zostawiamy tego tylko na poziomie odczucia, powoduje, że także na nas to wpływa pozytywnie i dodaje nam sił. To jest niesamowicie mocna i ciekawa koncepcja. I moją pasją...
Ja bym jeszcze dodała jedną rzecz, jeżeli mogę ci wejść w słowo, że współczucie i to współodczuwanie i działanie dotyczy nie tylko w tej koncepcji odczuwania współczucia dla ludzi, z którymi pracuję, ale również współczucia, które jest skierowane w swoim kierunku.
Tak.
Więc ja współczuję ludziom i działam, żeby w jakiś sposób poprawić sytuację, ale również potrafię być współczująca w stosunku do siebie, tak? I być może to warto podkreślić.
To jest niesamowicie ważne i jak pytałaś, z jakimi tematami się do mnie zwracają ludzie podczas sesji coachingowych, to to jest bardzo częsty motyw, tak? Jak zadbać o siebie, jak nie dać się sobie samemu zatyrać, zamęczyć swoim perfekcjonizmem, jak umieć przejść z trybu działania na taki tryb odpoczynku albo tryb relacji z innymi ludźmi. I to jest bardzo ważny temat i ważna umiejętność, niezwykle teraz potrzebna liderom.
Czas nam się powolutku kończy. Ja chciałam Cię jeszcze zapytać, o czym będziesz mówiła w czasie konferencji?
Właśnie naprowadziłaś tutaj też ten wątek, jak zadbać o siebie i będę mówiła o tak zwanym samoprzywództwie, bo każde przywództwo zaczyna się od samego siebie. I tutaj wspomnę o ciekawych badaniach Otto Scharmera, twórcy koncepcji U, który odkrył razem ze swoim zespołem, że o tym, jakie wyniki osiągamy, niekoniecznie musi decydować wcale to, co robimy, wbrew powszechnej opinii, tylko przede wszystkim to właśnie, kim jesteśmy, z jakiego poziomu świadomości działamy, z jakie, jakie mamy przekonania, jakie mamy poglądy, jakie mamy emocje, a przede wszystkim jakie mamy intencje. I to jest bardzo ważny element, samoświadomość własnych intencji naszego działania. I z mojej praktyki, tak, i w czasie, i w czasie konferencji,
I to w czasie konferencji. Więc nie mówmy może wszystkiego teraz.
tak,
Pozostaje nam, ponieważ czas się powolutku kończy, więc będziemy zamykać rozmowę.
ja bym mogła o tym dużo mówić, ale mhm.
Ja wiem, że ty mogłabyś bardzo długo, z ciekawością odsłucham, bo pewnie nie będę mogła słuchać na żywo w czasie konferencji twojego webinaru, ale z ciekawością odsłucham później. Natomiast teraz chciałam jeszcze raz zaprosić Państwa na konferencję Lider biznesu w nowej rzeczywistości, praktyka i nauka. Konferencja w trybie online szesnastego września. Link do zapisów znajdzie się pod naszym nagraniem na kanale YouTube. No i myślę, że dobrym sposobem zaproszenia Państwa na konferencję będzie to, jeżeli dokończymy obie z moim gościem Wiesławą Serkowską zdanie. Warto być na naszej konferencji, bo...
Bo dobre przywództwo jest dzisiaj potrzebne jak nigdy dotąd, a na konferencji poznamy wieloaspektowe podejście do przywództwa dzięki spotkaniu wielu różnych barwnych osobowości i ekspertów. Serdecznie zapraszamy.